Hej, z tej strony Sendi, zapraszam tych, którzy oglądają do kolejnego odcinka serii Syberia Trójka. No, w poprzednim odcinku wydostałam się ze szpitala i tu widzę, że coś dalej źle zrobiłam, więc kombinuję. No to zamknięte ma być, no bo tu i tu masz ostatnie. To... Zaraz. To zamknięte, a tu jest pełny przepływ, a tu mniejszy przepływ. Może to, że mam też śmieci trochę chyba. To troszeczkę chyba zamknąć. A nie da się tak. Kurde, ciężko trochę, że to wszystko muszę sama robić. O! Okej. Dobra. Syf jest zatrzymany i syf jest z dołu zatrzymany. Dobra, muszę iść teraz do szamanki.
Teraz woda jest czysta, ale kto wie, ile złego już się stało.
Czy ja mogę sobie popatrzeć, pomyśleć, porozmawiać sama ze sobą? Ojoj. Stój! Nie biegnij tak.
Dziękuję, panna Kate.
Pierwszy przewodnik nie wrócić. Dziś cała woda zatruta. To być zły znak.
Bajtla, panna Kate. Ty razem z duchy ocalić nam strusie.
Proszę nadal uważać, panie Borut. Tama filtrująca może już długo nie wytrzymać.
Za. Jukole musieć zaraz odejść stąd jak najszybciej. Ale nie móc to bez Kerk. On przewodnik.
Właśnie byłam w szpitalu. Kerk i ja dzielimy pokój.
Za. A jak tam Kerk?
Jest z nim dobrze. Naprawdę, panie Borut.
Tuk. Więc czemu on nie wrócić z tobą?
Wykonanie jego sztucznej nogi przeciąga się trochę w czasie. Na to wygląda.
Bez Kerk? Jukole nie móc iść. Strusie chcieć wędrować dalej same bez Jukole. Nie móc ich zatrzymać zbyt długo. Strusie same przekroczyć jezioro. I duchy jeziora je pożreć. Tuk,
Przejście przez jezioro. Czy to musi być część migracji?
tuk, tuk. Baranur po druga strona wody poprowadzić ich na równiny. Strusie składać swoje jaja w gorący piasek. Lecz woda nie zamarznąć, więc nie móc tam przejść.
Niech pan posłucha. Proszę spróbować uspokoić strusia, a ja udam się do Walsemboru. Obiecałam Kerkowi, że odbiorę jego protezę i od razu mu ją przywiozę.
Baitla, baitla, tuk. Panna Kate, ty przyjaciel Jukole.
Idę porozmawiać z szamanką.
A ja łaska się tak ucieszyć. Właśnie panna Kate. Ona iść prosto do kraina duchów po to, by uwolnić panna Kate i udać się. Nie umrzeć dzięki niej.
Tak, musiałam zatrzymać, no bo za długo jednak to zapisywanie trwa. Jestem w jakimś pomieszczeniu Jukoli. Okej.
Kiedyś klienturysta lubić plemię. Kiedyś nie zostawać tak długo w Walsembor.
Co za dziwna rzeźba. Wygląda jak ośmiornica lub kalmar. Aż mam ciarki.
Ludzie już nie lubić Jukole.
Ha! Panna Kate Walker. Jakie ma wieści?
Szczerze mówiąc, nic dobrego. Kerk, wasz przewodnik, jest pod opieką Olgi Jefimowej. Ma całkowitą władzę nad doktorem Zamiatinem, dyrektorem szpitala. Zdaje się, że współpracuje z jakimś podejrzanym żołnierzem. Ci ludzie was głęboko nienawidzą. Denerwuje ich wasz styl życia. I to oni zatruli wodę dla waszych strusi. Przypuszczam, że specjalnie wstrzymują dostawę protezy Kerka, żeby uniemożliwić wam dalszą podróż.
Ludzie nas teraz nie lubić. Jukole nieważni. Tuk, tuk. Nie mieć przewodnika. Nie móc odbyć wielkiej podróży. Wrócić na północ i zostać na zawsze. A wtedy strusie umrzeć.
Spokojnie, nic się jeszcze nie wydarzyło. Obiecałam Kerkowi, że przywiozę jego mechaniczną nogę z Walsemboru.
Tuk. Magiczna noga to być jeden z dwa problem. <laughs>
A drugi problem?
A ja łaska widzieć złe duchy wszędzie na długa droga Jukoli. Obecnie dookoła jeziora bardzo, bardzo dużo złe duchy. Baranur, być bardzo niebezpieczne. Zły omen, wszędzie zły omen. A ja łaska bardzo, bardzo bać.
Może nie trzeba czekać, aż jezioro zamarznie. Może jest inny sposób. Dowiem się tego już w Walsemborze.
Dlaczego panna Kate tak chcieć nam pomagać?
Traktują was jak wyrzutków. Takie zachowanie napawa mnie obrzydzeniem.
Tuk! Panna Kate i Jukole się zaprzyjaźnić. Więc panna Kate Walker towarzyszyć Jukole w wielka podróż?
Zobaczymy. Muszę udać się do Walsemboru. Tyle, że ja też jestem więźniem tego obozu.
Jukole nie móc obecnie iść do Walsembor. Panna Kate Walker też. Musieć mieć przepustka, żeby opuścić to miejsce.
Gdzie znajdę przepustkę, żeby wyjść z obozu?
Wcześniej my wykorzystywać ta maszyna w chata przy wyjście. Ale władze bardzo zepsuć, więc Jukole już nie móc użyć. Panna Kate Walker spytać klient turysty w Walsembor.
Dziwne, że jezioro jeszcze nie zamarzło. Wszystko przez to globalne ocieplenie.
Złe duchy na dnie jeziora ogrzewać woda. A plugawe duchy już teraz być wszędzie.
Powiedziano mi, co plemię dla mnie zrobiło, kiedy mnie znaleźliście. Bardzo wam dziękuję.
Panna Kate zdrowa. To być ważne. Dzięki ayahuasca. <laughs>
Spróbuję znaleźć tę przepustkę, o której mi mówiłaś.
Panna Kate Walker, śpieszyć.
Tak, sowa też mi mówi, że trzeba się spieszyć.
Co za dziwny zapach. Skóry. Pewnie uszyją z nich ubrania.
Sir, przekroczył pan dopuszczalny okres przebywania w tym miejscu. Nielegalne zajmowanie przestrzeni publicznej. Muszę doprowadzić pana na walser morski komisariat. Poza tym wszystko wskazuje na to, że karta szczepień pańskich zwierząt jest niestety nieaktualna.
Nie oddam ci mojej przepustki. Już koniec z zakradaniem się do miasta.
Przykro mi, nie oddam przepustki do miasta. Nie chcę tu utknąć tak jak ty, jasne?
A więc dobrze, sir. Sam pan chciał.
Nie blokować.
Przewodnika nie być zbyt długo.
Jaki ładny wzór.
Ja coś muszę poszukać. Co to było? O.
Gdybym tylko miała czas na krótką drzemkę.
Okej.
Tuk, tuk.
Jukolski rzemieślnik robi pewnie tuziny takich figurek. Przepraszam pana.
Dzień dobry pani. Panienka chyba nie stąd. Obcy akcent. To co panienkę sprowadza do naszego pięknego kraju? Interesy? A może turystyka?
O, to naprawdę bardzo długa historia.
Ach tak. Tak czy siak, musi pani pozwiedzać miasto. Walsembor jest piękny o tej porze roku. No i proszę zajrzeć do mojej knajpy. To najlepszy lokal w mieście.
Niestety, ale nie mam przepustki do Walsemboru. Nie wie pan przypadkiem, gdzie mogłabym ją dostać?
Oj, skomplikowana sprawa. Przepustkę można dostać tylko w ratuszu, ale tam także potrzebna jest przepustka.
A więc tu utknęłam?
Niekoniecznie. To dokument mojej żony. Jest chora, nie mogła pójść ze mną. Jej przepustka jest aktualna, choć brakuje na niej pieczęci ratusza.
Czy to jakiś problem?
Całkiem duży. Bez pieczęci dokument jest nieważny. Nie tak dawno podbijało się przepustki w policyjnym punkcie kontrolnym. Tam, przy bramie obozu. Ale odkąd miasto zaczęło przykręcać Jukolom śrubę, jest nieczynny.
Więc przepustka jest bezużyteczna?
Niezupełnie. Wystarczy dodać pieczęć podobną do tej oficjalnej. Policja nie jest tutaj szczególnie spostrzegawcza. Ale ja nic pani nie mówiłem. Powodzenia. No i proszę odwiedzić moją gospodę w Walsemborze.
Cudem uniknąć katastrofa z wodą strusi. Dziękuję, panna Kate.
Dobrze, ale czego?
Tuk, ty kupić kilo karczochy. Ty dać 50 gramy orzechy? Tani, tani. Nie marny, dobry.
Ach, wy nomadzi, macie głowę do interesu.
A.
Dobrze, niech będą 2 kilo, młody. Gdzie? No tylko nie to!
Można powiedzieć, że w ścianę weszłam.
Ktoś podwędził mi portfel.
Dobra. Przepustkę muszę podbić. I to będzie na tyle.
Stać! Nie wolno iść dalej!
A dlaczego nie?
Panienko, ze względu na szkodliwy wpływ niestosownych poczynań Jukoli na życie mieszkańców Walsenboru, burmistrz Buliakin nakazał wpuszczać do miasta tylko posiadaczy należycie podstemplowanej przepustki, która potwierdza prawo wstępu do tegoż miasta.
Proszę pana, nie uważam, żebym stanowiła jakieś zagrożenie dla miasta. Oraz nie jestem Jukolką.
Pani fizjonomia nie jest dostatecznym dowodem. Do miasta można wejść tylko za okazaniem przepustki.
Proszę, koniecznie muszę się dostać do miasta.
Bez przepustki nie ma przejścia.
Nie, nie, nie.
Nie mogę przejść bez przepustki?
Absolutnie. Nie kłócić się i wracać.
Nie ma tutaj nic przydatnego. Pieczątka! Chyba czegoś w niej brakuje.
Niemożliwe. Nic z tego. Nic. To nie działa.
No nie.
Na skórze odciśnięty jest znak. Na skórze odciśnięty jest znak. Nie ma tutaj nic przydatnego. Na skórze odciśnięty jest znak. Nic z tego. Bez szans. Nic. Brakuje tylko pieczątki. Jakie to wygodne. Coś się nie zgadza. Bez szans. To nie działa. Spróbujmy czegoś innego. Brakuje tylko pieczątki. Jakie to wygodne. Coś się nie zgadza.
Brakuje tylko pieczątki. Jakie to wygodne. Bez szans. To nie działa. Spróbujmy czegoś innego.
Okej.
Pieczątki. Oczywiście żadna nie jest właściwa. Biorąc pod uwagę tutejsze warunki, już wiem, dlaczego policjanci są tacy mili.
Dobra. To tyle w tym odcinku i zdobycie pieczątki i czy tam zdobycie tej przepustki to będzie w następnym odcinku, także do następnego odcinka.